I witam serdecznie w kolejnym odcinku z gry Devil's Hunt. Jesteśmy w piekle z powrotem. Uwięzili nas tutaj w tych kryształach, których kiedyś sami żeśmy korzystali.
What did Sawyer say?
No.
Oh, yeah, I need to look out for his marks.
Aha. No właśnie, musimy poszukać tego Sawyera. Naszego mastera przedniego. Okej.
Oh, this place is huge. Getting out of the cell was only the beginning.
Mm, kurde, tutaj jest dusza, ale jej na razie nie wezmę, bo jest zakratowana. No to pozostaje iść jedyną otwartą drogą. A tu coś jest. Dusza. Tak jest. Hop. Mamy przeciwników już na wstępie. Niestety nie trafił, ale już się złożył. O. Masz pan. O, przez drzwi przeniknął, zobaczcie jaki. O, teraz to raz, dwa idzie z tymi demonami. Nie ma już chyba nikogo, nie? Tu jakiś... Ten to żyje? Żyje chyba. Przybijani jacyś, kurde, panie, co tu się dzieje? Idziemy. Musimy sobie drzwi otworzyć. Ale żeby wszystko poprawić. Na krześle, bo będzie wygodnie. O, już. I tu jest ta dusza, którą widzieliśmy wcześniej. Hmm. Jak tam w ogóle moje umiejętności, bo nie pamiętam. Skóra Desmonda poddał się obrażeniom blizny, co zmniejsza otrzymane przez niego obrażenia. To jest fajne, ale chciałbym najpierw sobie te zdrowie wmaksować, a potem to ewentualnie. No. Tak będzie. To są te znaki tego Sawyera. Oho. Są hipki, jest nowy przeciwnik. Niezbyt trudny. Przynajmniej w pojedynkę, jak już go dorwiemy, ale jak się walczy z kilkoma, to potrafią być upierdliwi. No właśnie. Pomogło nas tak dziabnąć. O kurde. Ale jak ich już złapiemy w pętlę, że tak powiem, ataku, to nie mają z nami szans. Po prostu ci przeciwnicy. Właściwie to przeciwniczki, powinienem powiedzieć. Chyba. Bardzo wytrzymali są. No i dobra, mam jakąś notatkę. O, już mój pies warczy. Słyszę, zaraz będzie szczekany. Pies, chodź! Nie warcz. Jak najwyżej wam mikrofon wyciszę, żebyście tego nie słuchali. O, mamy już trzydzieści dusz, więc wiadomo co. Zdrówko. Najważniejsze, jak to mówią. Tam się nie da chyba przy... A nie da się. I tam jest nawet znak tego Sawyera, ale tutaj, tutaj się nie dało wejść, nie?
Nie, tu jest zakratowane. A, i tutaj była ta dusza. No dobra, to idziemy dalej. Już sobie zebrałem lusterko, zbiłem w zasadzie. W bluzie siedzę, nie jest dzisiaj za ciepło i nie, i pada. Skudnie. Normalnie nie zima, tylko jesień się zrobiła. Cóż tu mamy? Na pewno będzie walka, czy nie? To, kurde, trochę arenowo to wyglądało, widzę duszę. Dobra. Mamy ją, jak to się mówi. Tu musimy przeskoczyć, dobrze. Widzę, że teleportacje będą. Myślałem, że tam dusza u góry jest, ale nie. Ale tutaj jest, już bym ją minął, a? Tryb czujnym. Na pewno coś ominąłem, ale... Ale trudno. Szukaj punktu celowego. Tutaj jest ten punkt, ale czy ja patrzę, czy czegoś jeszcze tutaj nie ma? Chyba nie. Okej. Na górę. Lustro. Będzie jakaś walka? Nie. Spokój. Więc okej. Dusza.
Labyrinth. Okay, I guess I'll try not to get lost.
Dobrze, dobrze. A tutaj też będzie znajdźka, będzie lustro. Ale za, na razie go nie możemy otworzyć. Tu nie idziemy na razie. Tam jest główne przejście. Musimy na razie iść tam. No. Tu nas chyba ktoś zaatakuje. A, ci. No tutaj to nie ma nawet o czym gadać. Przeciwnicy są po prostu zbyt słabi. Gdzie ty jesteś? Tak cię w sumie załatwię, będzie troszkę szybciej. I trochę, to akurat wykańczanie przeciwników nie ma zbyt dużego znaczenia. Nic nam to chyba nie daje. dwadzieścia. To już chyba mogę kupić to, co chciałem. Oczywiście, że tak. Pyk. W sumie to już mam tak naprawdę wszystko, czego potrzebuję. Także można powiedzieć, że jesteśmy full dopakowani. Jeżeli chodzi o gierkę, ja sobie łyczka kawy zrobię. W ogóle jakąś kawę mi się udało dorwać z aromatem kokosa i powiem wam szczerze, zarobista jest. Fajny taki posmaczek daje. Tu nie przejdę, muszę iść tutaj.
Jest i dusza. Dusza zawsze spoko. Chodź tu. Chociaż teraz już mi tak mocno potrzebne duszy nie, nie są. Wszystko, co mam, to jest tak naprawdę wszystko, czego potrzebuję teraz.
Hanging structure.
Oho.
Wonder what it's for.
Halo, może tak do walki się włączyć, nie? Dobra. O kurde. Dobra, dziadu, chodź. No, myślę, że cwaniaku, że się uda. Spokojnie sobie stoisz, a ja w ciebie klepę. On ma dwa ataki, nie? Tak jest. I po nim. No, te ostatnie rozdziały też będzie dużo walki. Bardzo dużo walki. Jeszcze ktoś? No pewnie. Jeszcze te nawet. No to najpierw standardowo pozbędziemy się... O kurde, mnie tu klepie. No spokojnie. Ugh. Teraz się muszę tylko do niej zbliżyć i, i już, i już nie wyjdzie. Koniec mojego ataku. Proszę bardzo. Gdzie ja teraz mam iść? Tam jest lustro na pewno. Ale nie wiem, czy ja mam iść tu, czy tu, już nie pamiętam. Kurczę, to jest notatka na pewno. Mhm. Pójdę się tam rozejrzę. Nic nie ma. Tu też wygląda, jakby już drogi nie było. A jest. Ale to jest tylko droga do duszy. Jakkolwiek by to nie brzmiało. No dobra, to tu wszystko. To musimy się tam teleportować. Hmm. Tam jest lustro. Będzie trzeba je zdobyć później. Tak jest, tak jest. Dusza. Chociaż mówię, zbieranie tych dusz już pod koniec gry tak naprawdę nie ma dla nas żadnego, yy, żadnego sensu. Z racji takiej, że już jesteśmy na maksa dopakowani. Hmm, to coś? Nie, nawet się dojść nie da już. To jest tak tu i nie wiem, czy tu gdzieś się dało. A, jest, można było pominąć. Tak jest. Jest dusza. I tam powinno być lustro. Tak jest. Tak tędy nie przejdę. Tu muszę zejść.
Gra. Przez chwilę wyłączyłem paluchem, nie wiem, jak ja to zrobiłem. Dobrze, od razu się poczaiłem. Będą się chcieli bić? Chyba nie, tu nie ma przejścia. Okej, no idziemy dalej, w takim razie nie ma, nie ma co zwlekać. Tu parę teleportów nas czeka, widzę. Gdzie ten teleport? Tam? Czy gdzie? Hmm. Aha, dobra. Na dole, trochę niewidoczny. Okej. Niech im będzie. No mamy cały czas te znaki tego Sawyera, więc wiem, gdzie mam iść mniej więcej. Ja tak nawet na nie uwagi nie zwracam, jak idę, szczerze mówiąc. Jest dusza. Tak jest. Notatka? Mhm. Jakieś demoniczne. Możecie sobie czytać je. Pyk.
Clearly somebody was being kept here. And all these security measures suggest he was pretty important.
Ta, dobra. Nic tu nie ma, a tu? Też nie. No to co, na górę? Czy tam w dół? Nie wiem, gdzie my jedziemy. Się przekonamy. W górę. A, pomału winda jedzie, widzę. Kurde. Taka winda bez barierek, bez niczego. Trochę strach jechać. Bo będzie solidna bitka tutaj, coś mi się wydaje. Oczywiście, że tak. Niestety tego nie trafiłem, którego chciałem najmocniej. Dobra. No niestety. Ła, ła, ła. Ła, ła, ła. Masz. Mam nadzieję, że nikogo tu już nie ma oprócz niej. Na szczęście nie.
Dobra. Oho, już. Kolejni. Okej. Idealnie się złożyło. No ja akurat ciebie to tak najmniej chciałem uderzyć. Tym, no ale trudno. Dobra, i ty. I to chyba tylko ono już zostało. No to jest. Nawet się w demona nie muszę zmieniać. Potem ich może być trochę więcej, także trzeba się pilnować. Koniec imprezy. Tu jest teleportacja. Yy, tu jest coś. No właśnie, trzeba być czujnym, żebym nie pominął, bo jeszcze mamy ten walki pusty jeden odłamek do odblokowania. Jestem ciekaw, czy ja go nie pominąłem. Mam nadzieję, że nie. No właśnie, propos, to jest ostatni fragment. Że mamy już, tak powiem, całą tą odblokowaną. O! I to sobie możemy podpisać pod C, podpisać. To jest fajne i to bym chciał kupić. trzydzieści dusz potrzebuję, więc na razie później sobie to kupię. Czyli więcej obrażeń zadawać. To jest spoko. Czyli jeszcze jednak coś tam będę potrzebował, bo to jest pasywna umiejętność, także ona chyba powinna działać cały czas, tak mi się wydaje. Idziemy. Wszystko już mamy, co chcieliśmy. Dusza. To jeszcze duszę zbieramy intensywnie. <clears throat> No tu nic nie ma. No, jest lustro. Git i to na górę będę musiał iść, dobra. Wszystko rozumiem. Czy już chyba mogę to kupić tak naprawdę? Oczywiście, że tak. To tak zróbmy. Pyk. No i teraz się czuję kompletnie. Czym więcej obrażeń zdawać się. Wszystko ok. A punktu docelowego na przykład. Mogę się gdzieś indziej jeszcze teleportować? Czy czegoś nie ominął? No chyba nie. No to idziemy. No to, to ostatnie odcinki to będą, mogą być dość długie. Z racji tego, że te rozdziały są chyba najdłuższe z całej gry. Okej. Przybyłem. Ale na razie tak spokojnie. Nikt nie chce walczyć. Jest git. Znowu dusza.
Na górę. Ciekawe, czy jakieś osiągnięcie mi się uda odblokować podczas tego przechodzenia. No na razie póki co odpukać bez żadnej śmierci się udało. Oho. Bah. Niestety trafił mnie. Ale te obrażenia, które oni teraz zadają, są wręcz śmieszne, więc... No jesteśmy już tak dokokszeni, że... I teraz sobie jeszcze łupnę z tego. Nie no, nie szans, nie mają po prostu biedactwa. Jeszcze ktoś? Nie. Jest lustro, więc lustro to chętnie sobie rozbiję. Mamy to. Uff, do góry. Lewo, prawo, tu chyba. Znaczy tutaj w sensie, że to jest poboczna jakaś ta. Tak mi się wydaje. Już się nie musisz schylać, Desmond. Już, już, możesz iść normalnie. Okej, dusza. No, jak komuś brakuje jeszcze dusz, to, to tutaj ma jeszcze pojedynczą. Mhm. Dobra, przyjdziemy normalnie. No, jest coś. Trzeba być czujnym. Już tutaj to tak jakoś, nie wiem, z automatu wpadłem. Coś tu jest, też dusza. No te dusze tak... No już mam te dwie ostatnie umiejętności tylko do wykupienia, ale one to mi się chyba nie przydadzą. Raczej. No ale nic. Będzie bitka? Będzie, no jak? Patrz, jaki twardy skurczybyk. Dobra. Jak tam tu sytuacja wygląda? Gdzie ty jesteś? A tu jesteś. Dobra. O! Pani kierownik. No. Tylko nie uciekaj mi za daleko. No właśnie. Dobra. Jeszcze się tu rozejrzę. Czy tu czegoś nie ma? Nie. No to spoko, idziemy dalej. Łatwo poszło. Myślałem, że to lustro, ale nie. Tu może coś być. Za to. No pewnie, że jest dusza.
Jest jakieś przejście, to zawsze albo dusza, albo jakaś notatka będzie. Ile tych dusz w ogóle nazbierałem? siedemnaście. Trochę mi jeszcze brakuje, ale spokojnie, wszystko się zbierze. Nawet chyba nie będę teraz jakoś tam się spinał, żeby to dopiąć. Jest lustro i przejście dalej. Tak jest, otwieramy. Otwieramy lokal. Z dwóch stron mogę zejść, ale to chyba nie ma znaczenia, mi się wydaje. Ale się przejdę. Awaryjnie. No. Jest dusza jeszcze. Przed przejściem. I idziemy.
So, this is where the high-ranked executors live. I wonder where storage room is.
No. Kawał pokoju, widzę duszę. Tam muszę iść. Ile tu flaków w ogóle jakiś. Tu nic nie ma. Jakieś sarkofagi? Kurde, co to jest? Nie wiem, Egipt?
He was a lot like you. Or maybe you were much like him.
You were friends?
Executors don't look for friends in other executors. And Muriel wasn't the friendly type. Have you seen the abandoned rooms along the hallway? They were all high-ranked executors, and all died at Muriel's hand.
So that's why you want him.
That's why I want you to stop. I cannot allow this to happen again. You are one of us now. If not for Lucifer, you would stay in the forest.
Let me choose for myself.
You cannot change what has already happened. It is too late for you to live a normal life.
I think you should talk to Richard.
You know my father.
It all started with him. He can open up your eyes, can explain to you why you have to make a choice. Savior or destroyer. One or the other. There are only those two options, no more.
No, I can make my own options.
That's what Muriel thought. You see how that ended?
Bad for you, but for him?
He's banished now, hunted by all. No one can help him.
But somehow he managed to stay out.
Go, talk to your father. I'll send you back. Consider this as my last favor. When we surely meet again, I will extend you no more special treatment.
I want to thank you.
Just go. And remember, you have to make a choice.
Czyli znowu znajdujemy się w firmie ojca. Okazuje się, że też był w to wplątany tak naprawdę. Wszystko. Ciekawe. Tutaj pamiętam, tak jak wam kiedyś chyba w pierwszym czy w drugim odcinku mówiłem, że to jest dusza gdzieś za tym filarem. No i jest. O niej to pamiętam. No. Pyk. Tam chyba coś jeszcze powinno być, czy nie? Nie, wcześniej tu gazetka była, teraz nic nie. Jeszcze się przejdę dookoła. No to idziemy. I zaraz znowu cutscenka będzie.
Hi, son. Not surprised to see me, huh? Well, let me guess. The soul for money? <laughs> Terrible cliche. I expected something better from you.
More what? Cash?
When?
Three months before you were born. Someday I'll tell you the whole story. If you live long enough.
There are rumors that Lucifer put a price on your head, son. What about Kristen? If they're tracking you.
Don't worry about her. I've got friends too.
You? Friends?
Yeah. Life and death ones. Look, I came here for a reason.
You want me to help you?
I don't need your fucking help. All I want is info. Can you explain to me what I am? Or more like, what I've become?
If the prophecy is true, you're the one that can change how the eternal war between angels and demons will look like. It all depends on your decision. Will you choose the way of a savior and shield the earth from the invasion of hellish forces, or will you become the destroyer and unleash hell here, cutting the heavens off? Tell me, have you made your choice?
So I say yes, we live. I say no, we die. Bullshit. Don't tell me you believe in this.
I wish it was that simple. There's also Lucifer's child involved.
<laughs> Lucy has a baby. Planned or accidental.
There's no time for your stupid jokes. Just realize the consequences of your decision.
I've already made my decision. I'm not joining either side.
And how are you going to deal with the small fact of being an executor now?
I know a guy. Muriel. You might have heard of him.
Jesus, kid, you're not playing around. Okay, but you need to find him first. He chose his own way, but he's still the most powerful executor in existence. He could be your bargaining chip when talking to Lucifer.
Do you know where to find him?
<laughs> No one does. That's his secret. Everybody wants to find him, just like you. The angels have been tracking his blood for quite some time now.
His blood?
Every executor, while signing the pact, leaves a few drops of blood. You dropped one, so did Muriel in his time. Anyone who has it can use it as a form of tracking device to pinpoint the exact location of the donor.
So the angels found it?
Not exactly. They were looking for it, and then they stopped. If you're trying to not choose sides, you should meet Gabriel and talk to her.
I already did. It got pretty intense.
She's an angel, son. She can't harbor a grudge for long.
Thanks.
It doesn't matter now. We're gonna burn in hell anyway. You have to leave. They're here.
Let's get out of here.
Nie wiem, czy będę musiał z niej walczyć. Nie, dobra. No tutaj zakończymy sobie odcineczek. Tam już na nas czeka bitka na początku następnego. Pokażę wam tylko jeszcze, co tam się w postaciach zmieniło, w Richardzie, tam jakieś dodatkowe opisy, w Embrim, Embry, Sawyer, Muriel, Vera, Aldo. A to już chyba było, kurde. Ja nie wiem, czy to, to, to tak się dziwnie robi. Belial to był. To trochę się mogło zaktualizować. Gabriel też była. Strażniczka, no właśnie, tego nie było, to jest nowy przeciwnik. No powiesz, no nie wiem, czemu to się nie aktualizuje, brzmi głupie. No ale trudno. Dobra, tutaj się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.